Teraz ty
Cześć. No mów coś.
Sie- Siema, dzisiaj będziemy nagrywać no, gierkę. Fajna w ogóle ta gierka. Więc
Jestem tutaj z Maksymilianem, no.
kolegą
On jest ze mną, to on będzie na, teraz nagrywał.
na YouTube'a. On, Janek w ogóle ci ja zacząłem.
No ja za trzynastu lat mam osiem.
No, dokładnie. No, raz.
Max ma około...
No, bye bye.
Max.
No co?
On ma około tak... No, około można powiedzieć trzynaście lat. No, y, jakby zaczynamy tak grać, tutaj się...
No. No i tak.
Gra, gdzie się tylko walczy jakoś z tymi graczami.
No, no, wystarczy, że się walczy. To nie są graczami, tylko te boty.
No to boty z botami.
O nie, duży bot. A masz. Ha. Ha. Bye bye. No i sobie tak gramy. Jakby co, czasami zapominam, że, że ja w ogóle nagrywam, więc spoko. <laughs> Więc sorry jak y, ten.
Jak na przykład Max przeklnie.
Zapomnę.
Albo coś takiego.
No. Tu. No. No. No zgadnijcie ile. Napiszcie w komentarzu, ile będę mieć killi. O, ładnie. Hopa. No. Mam nadzieję, że ten filmik się wam spodoba.
I zostawcie suba i jak będę miał około trzynaście lat, tak jak Max ma, to zacznę nagrywać i zostawcie mi jakiegoś lajka.
I lajka. No. No, ja zostawię mojemu ziomkowi. My tak tutaj gramy na razie na...
Chociaż Max to będzie osób.
Ja akurat nie wytrzymałam. Może chcesz razem, Janek?
No dobra.
No to jaką chcesz mieć broń? Ja sobie wybiorę.
Y, a ja?
No, tutaj.
Poczekaj, to my byśmy musieli się zamienić miejscami.
Yy, no.
Dobra, to ja teraz będę żółtym graczem, jak widzicie.
Może chcesz, może chcesz bez broni?
Y, nie.
Bo w... Nie, nie chodzi, że bez broni.
No wiem, random, to jest random.
Będą ci się zamieniać. Będą ci zamieniać.
Ale ja akurat sobie może wybiorę jakiegoś...
Mm.
No, na przykład...
Lubię... Jak klikasz, no to to ci... O, to jest fajna broń.
Taką kosę. No i startujemy.
Dobra, może chcesz jakieś ubranko? Ja będę mieć takie. No halo! O, co ty zrobiłeś? Dzięki! Teraz właśnie wygrywam z tobą.
A bo ja nie wiedziałam, o co chodzi, to dobra.
Po prostu musisz zepchnąć przeciwnika go, albo go zabić.
Widziałem, ale daj mi teraz ciebie.
No co? No nie mam, że się da.
No co mnie bijesz? No elo. Juhu!
Weź mnie nie bij ciągle.
<laughs> No ale oto...
Daj mi chociaż coś zrobić.
No, daję ci. Zatrzymuję cię. No daj... No ty... Aż ci aż podgłosiłem. Masz. No i elo. No farciarz. Dobra. Jak to się mówi? I believe butterfly.
Jak tutaj się skacze?
<laughs> No skaczę to po prostu do góry chcesz.
Czemu ty mnie ciągle zabijasz?
No bo kurna, ja już to grałem z moim reklamy.
Jak widzicie, jest jakaś reklama głupia stickmanów.
No. No, sorki, że takie głupie reklamy.
K O. Dobra, kończymy już tą reklamę, no i zaczynamy gierkę.
No co ty więcej gadasz? Przecież to jest mój odcinek. No, co mi... Ej, co mnie przybliżasz? Spadaj. No. Kurna, daj mi coś wygrać. No, elo. W sumie to... Pa, jeszcze na...
A czemu ty ciągle wygrywasz? Jak ty tak wygrywasz ciągle?
Normalnie, no bo sobie ćwiczyłem. Bo mam tą grę, więc sobie mogę ćwiczyć.
Jezus. O, w mordę.
Elo.
Wypadam stąd.
No, no i co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No i jak widzicie, mamy...
Grasz i właśnie powiedziałaś I believe.
Eee, mordo.
No pa. Co ty robisz? Chciałaś mnie przyciągnąć? Chociaż że ci to się nie uda.
A jest jakaś strzelająca broń?
Patrz, patrz jak... No są.
Jak ty tak robisz?
No po prostu klikam. No to? Mam. Zatrzymuję czas. Elo. Czemu wstajesz? Prąd ci aż tak cię mocno nie porazi. No. Mam magiczne moce. Haja, haja.
Jak ty magiczne moce używasz?
Haja! Bye, bye.
Jak ty magicznych mocy używasz, to tak?
To poczekaj sobie, poczekaj, to sobie zmienisz.
Dobra, zmieniamy sobie jakby...
Sobie... No. Ja, ty pewnie tą bronią nie umiesz grać, ale
Biorę twoją. Ale jeszcze chciałem sobie zmienić ubranie.
branie nikogo nie zabiło.
Czemu się tutaj jesteśmy? <laughs> Znowu reklama, dobra, przepraszamy za takie coś.
No, no, sorki bardzo, no, no, przepraszamy, no ale kurna, jakieś reklamy. Pa.
Co to jest?
Pa. Cześć.
Co to jest?
I może chcesz się zamienić stronami? Hopa.
Co to jest?
Zamieniamy się stronami, no co, ci się coś nie podoba? No chodź, to cię pocałuję. Hmm. Kurde, wygrałeś. Twoja pierwsza wygrana w tej grze.
No, moja pierwsza wygrana. Tak to jest.
Pum. Hop, zamieniamy. No ty, chodź tu. Masz.
Jest lepszy w te karty. No co? Coś ci się nie podoba? Nie! Bo ja ten, ja to, bo ta, ty, bo ja to zrobiłem, że zmieniłem się stronami. Uważaj, bo tu będzie pociąg jechać. Po co ja ci to mówiłem? Hopa. Hopa. Jak będzie się świecić na czerwono, no to znaczy, że pociąg jedzie. Ale ja cię tutaj zatrzymuję i będziesz tutaj w pociągu.
Nie, nie będę. Widzisz, nie jestem.
Będziesz. No, no to pa.
Ej, co?
Ja mówię, że, że taki lagi.
Przepraszam za lagi.
Ale, no ale kolega tutaj nie wytrwał.
Czemu ty, czemu ty tak jesteś dobry w to?
No bo ja jestem w tą dobry, no patrz.
Co?
Aż I believe butterfly.
A jak się skoczę?
No po prostu trzymasz do góry, no i skaczesz. Poczekam, muszę sobie os osłonkę zrobić. O, mam. Hopa. Nie! Co ty zrobiłeś?
Ha.
No kurde. Grywa. Kurde ty. Tą moją bronieczkę.
Przepraszamy za reklamę, ale już się kończymy.
No my tak po prostu, ja w tej grze tak jest, że reklamy są. No co mnie bijesz, co? Co mnie bijesz? Elo. No co chcesz? Mam, mam cię tu zatrzymać? No co ty chcesz zrobić? Może ty po prostu zatrzymujesz mnie. Bo ja się zamienić stronami?
Nie.
A chcesz się przykleić do ściany?
Nie.
No to, no to proszę.
Oż ty.
No i się jeszcze zamienimy. Ej! Masz. I się zapchaj.
Ty się ze mną zamieniłeś? Nie.
Nie. A masz.
O, to są te fajne takie.
No, do podskakiwania.
Ha. Ha, nie trafisz mnie.
No, ale to i tak. Ty skubaniec. Skubaniec, skubany. No chuj, co? Co ty sobie myślisz? Znaczy wyobrażasz, czy myślisz, że jest lepsze? No kurde, ale szkoda, ładny cios. No, co robisz, co? No co? Zamieniłem się i ty giniesz, elo.
A szkoda, jakby się zamienił w tym samym czasie, kiedy ja bym zginął.
No ja tak robię, że po prostu kiedy mam tą kartę, no to ja po prostu skaczę i się zamieniam. No, cześć. Hopa.
Co to? Ja biorę sobie te karty następnym razem.
One są O P.
No.
Yy, pa. No co się dzieje? Nagle przegrywa?
Gówno się dzieje, wiesz, gówno.
No kurde, nie przeklinaj, to jest mój kanał, a ty jeszcze przeklinasz. Pa. Cześć.
Co żeś zrobił?